Jak to się dzieje? Za każdym razem, gdy mam kłopoty, pojawia się ksiądz. Miguel dał mi znać. No. Długa historia. Mówił, że jest ci tu źle. Co się stało? Czuję się okropnie. Gorzej niż mój rower. Dokąd jechałaś w takie zimno? Nienawidzą Nie mnie. Nie wie jak mnie potraktowali. Pisali Julia z Drajczyni. Wybili szybę w moim domu. Przyjechałem się tym zająć. Czuję się winny tego, co spotkało Twoją mamę. Nie dopilnowałem sprawy. To po części wina wszystkich. Ja złożyłam donos. Mieszkańcy są wściekli, zostali bez pracy, bez odszkodowania. Zapłacimy im jak najszybciej. Porozmawiam z nimi, nie martw się. Otworzymy fabrykę. Wierzę. Ciężko przeżyłam powrót do domu. Byłam tam pierwszy raz od śmierci mamy. Wyobrażam sobie. To było straszne. Weszłam, a jej nie było. Nie mam gdzie się podziać. Jak to nie? Wsiadaj do samochodu. Nie. Dziękuję, ale nie chcę sprawiać więcej kłopotów. Ksiądz wie, co mówią, jak nas widzą. Nie obchodzi mnie to. Przeze mnie jesteś smutna. Nie opuszczę cię. Pięknie to zabrzmiało. Co się stało? Wielkie dzięki. Materia się skończyła. Są gorsze rzeczy Chodź, bo umrzemy tu z zimna Mam pytanko Co znaczy ten żółty znaczek? Nie ma paliwa Właśnie, świetnie Wezwijmy pomoc nie mam telefonu, tylko to. Ładowarka. Nie pasuje. Zachowajmy spokój. Są dwa wyjścia. Mam seksowne dżinsy. Przebiorę się w nie. Na pewno kogoś zatrzyma. Wyjście drugie, niech ksiądz założy koloratkę i kogoś złapie. Zlitują się i zabiorą księdza, a ksiądz mnie. Co twoje pomysły? Daj sobie spokój. Zgubiłem koloratkę na stacji benzynowej. To żart, nie. A z tymi dżinsami mam nadzieję, że żartowałaś, nie? Nie pozwoli mi się ksiądz przebrać? Nie. Więc wypnę tyłek i zrobię dziubek. To nie jest zabawne. Ktoś się zatrzyma. Nie widział mnie, gadał przez komórę. Rozbije się, to mi się nie podoba. Łapie stopa. Poradzimy sobie. Pójdę do miasteczka. Przywykłem do pielgrzymy. Jeden pęcherz więcej, jeden mniej. Słuchaj, no, w foreście Gampie. Do stacji benzynowej jest 30 km. Ty umrzesz po drodze, a ja tutaj. Z tobą nie da się dyskutować. Daję ci 10 minut. Jeśli nikt się nie zatrzyma, idę. 15, 12, 18, 11. Zgoda. Dzięki. Zatrzymał się. Co się stało? Skończyła się nam benzyna. Tobie i komu? Jemu. ¿Y cómo estás? Ah, bien. Jak? Dobrze. Bien, bien, bien. Chciałam naprawić łańcuch i go zepsułam. 15 minut z lodem, 30 bez i tak na zmianę. Znasz się? Często coś chwalić. Lubię mieć gości, Zmieniają energię. Wnoszą powiew świeżości Tam jest lodówka, tam pomidory i sałata. Tu jesteście wy, a tu ja. Uda nam się

a ja bardzo szanuję przyrodę. Poza tym nie działają mi światła pozycyjne i klakso. W okolicy kręci się policja. Ja zawsze przestrzegam przepisów. Spokojnie. Twoja dziewczyna ma skręconą kostkę. Najecie się, a rano. Ona nie trzeba wszystkiego tłumaczyć. Musimy iść. Przymknij się. Ja mu wszystko wyjaśnię. Ja mu wyjaśnię. Tomas musi, jak to powiedzieć, zameldować się tam, gdzie mieszka. Czysty kapitalizm. Dokładnie. Ja nie. Pod tym względem jestem wolna. Nieważne. Ale on musi. Pytanie. Masz dyskorolkę, konia, skuter, longboard. Cokolwiek, na czym Tomas mógłby podjechać na stację, mam, ale nie tutaj. Już wam tłumaczyłem. Trzeba szanować przyrodę. Nie możemy uruchomić silnika. Stacja znajduje się 20 km w sąd. Jutro, jak kur zapieje, masz koguta. Nie. Ale jak tylko kur zapieje, pojadę odebrać swój zespół, zjemy śniadanie. Masz zespół, tak? Jak się nazywa? Krasnale z ogrodu. To najdziwniejszy etap w moim życiu. Śpiewam, gram, robię wiele rzeczy. Co za zbieg okoliczności. Gracie w Lamerset? Tak. Moja kuzynka Hilda mówiła mi setki razy, żebym Was posłuchała. Zawsze wydawaliście mi się ordynarni. Nie wierzę, zaczynaliśmy jako ordynarni, naprawdę? Masz to gdzie podłączyć? Podoba się, chodzi do zapalniczki. Tak. Nie <try> działa. Jesteśmy weganami, zepsuła się i <try> jej no, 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 nie naprawiliśmy. I czym się nie martwcie, mój zespół na pewno Ci się spodoba, jeśli lubisz muzykę. Są fantastyczni. Podobni do mnie, ale nie tak bardzo. Idę się przejść na jakieś 3,5 godziny. Połączę się z gwiazdami, dotknę trawę, pocałuję drzewa. Nie będę hałasował. Nie wchodźcie do pokoju w głębi, jest mój. Możecie tam znaleźć niefajne rzeczy. Siedźcie tutaj i dobrze się bawcie. Jest jedzenie, chcecie coś zapalić, kadzidełko? Cieszę się, że tu jesteście. Dzięki, Nesta. Bardzo nam miło. Kocham go. Jego czapkę też. Co to za mina? Niech ksiądz wyluzuje, to tylko jedna noc. Nie powinienem być tu z Tobą. Nie dałaś mi wyjaśnić, że nie jestem Twoim chłopakiem. To taki problem? Nie. Nie wiem. Spokojnie. Mówił, że ma coś do jedzenia.

Nie wiem, co się, się, się stało, niczego nie dotknąłem, wybacz. Wstyd. Nic nie widziałem. Ściągnął ksiądz zasłonkę? słonkę. Byłam naga. Żartuję. Spokojnie. Wiem, że to nie było specjalne, ale jestem głodny. Chyba jest dobre. Zaraz zobaczymy. Co? Jestem ciekawy, czy ci smakuje. Jeszcze nie próbowałem. Dziękuję. Co jest? Wyskoczył mi pryszcz? Glut? Nic nie masz.

Wznieśmy toast. Wypijmy well, well, yes, za zdrową I, stopę. I, za I, stopę I, nie I, wznosi I, się toastu. Wypijemy za coś znacznie fajniejszego. Zgoda? Nie wiem. No Muszę. To no to. toast za to, A to. to, że pomimo wielu niemiłych rzeczy, które mnie spotkały, Jesteśmy tutaj, ksiądz i ja. Spędzamy niesamowitą noc pośrodku niczego, mam pić sama? Nie piję za miłość i pokój na świecie. Super. Co się stało? Co Dzień dobry Coś zrobiliśmy? Niech ksiądz nie mówi, że tak Więc nie pamiętam, ja się zabiję Co ci jest? Jak mogliśmy coś zrobić? się stało? Co Dzień dobry, gołąbeczki. Wyjaśnij mu, że nie jesteśmy parą. Dobrze spaliście? Tak. Pojadę po zesu. Zjedzcie spokojnie, a jak wrócę, zawiozę was na stację. Chwila. Najpierw nas zawiesz. Ja idę najpierw do stacji do serwisu i później idę szukać twoich przyjaciół. Nie. Najpierw odgierę kumpli. Spokojnie bracie, wszystko będzie dobrze. Nie jestem bratem, jak to nie? Jestem ojcem. Czy im? Fila. E kura. Talk show. Jasne, co byście brali? Powiedz jeszcze, że jesteś zakonnicą. Byłam. Nie do końca, byłam nowicjuszką Cudownie, idę po samochód. auto? Jak zwykły. Masz samochód? Czemu nas wczoraj nie zawiodłeś? Zanieczyszcza środowisko. Zostańcie tutaj. Przywiozę chłopaków, a potem was odwiozę. Jesteśmy po środku. Stacja benzynowa jest 20 km w tamtą stronę, a dworzec 30 w tamtą. Zjedzcie śniadaki. Chleb. Zaraz wracam. Tosta? Co tam, gołąbeczki? To ciakos z Neuken i salta z Hujhuj Chcesz? Ja nie będę jadł Głodni? że nie dają ani maty, ani herbatników Super, w końcu jakaś dziewczyna Brakowało nam tej energii Yin i yang Budujecie zespół? Tak Ostatnio się rozpadł, mieliśmy parę problemów Co się stało? Powinniśmy rozpocząć trasę od występu na żywo w lokalnej rozgłośni, ale nie damy rady Długa historia. historia. No. Już opowiadam. Umówiłem się z basistą i wokalistą, że spotkamy się w Pampa del Infierno, ale że dotrzemy tam za półtora tygodnia. I co? Są wściekli. Dadzwonili z pozdrowieniami dla mojej matki i siostry. Dużo nie zrobią, bo nie mają kasy. Bez nich nic nie zrobimy. Już wiem.

Siedzi tu najlepsza argentyńska wokalistka, pomogę Byłoby super Esperanzo Ani się waż Dlaczego? Musimy zatankować, tak pomożemy chłopakom Chwila Nie macie pojęcia, jak on zasuwa na gitarze Dobrze gra, fantastycznie Chciałbym mieć w zespole dziewczyny. Pomożemy Wam. Nie mogę, wybaczcie, musimy wracać. Dali nam dach nad głową, jedzenie, jak bliźni. Mówiłem, że wszystko się ułoży. Zagrać Wam kawałek? Nie, mamy swoje kawałki, prawda? Gotowi? W rokowych sygnałach, jak zwykle, mamy wiele niespodzianek. Dzisiaj trasę koncertową rozpoczyna towarzyszący nam zespół. Posłuchajmy ich na żywo. Przed wami krasnale z ogrodu. ¿Cómo haríamos? No puedo evitar mirarte, no puedo evitar pensar. Ładnie wyszło. Linda, Ładnie? Niesamowicie. A ksiądz super. Ostrożnie. Uderzyłem cię? Nie. Często nam się to zdarza. Owszem. Mało nie zwinąłem im kostki. Niech ksiądz weźmie. Ale to grze. To kawałek plastiku. Mają ich mnóstwo. To będzie ładna pamiątka. Owszem. Czekajcie. Co jest? Sukces. Telefony się urywają. Wyszło super. Świetnie zagrałeś. Ale ty musisz z nami pojechać. Co by? Pomożesz zespołowi. Pięknie śpiewasz i wyglądasz. Możemy porozmawiać? Pogadajcie, chodźmy. Co za uścisk? O co chodzi? Są bardzo emocjonalni. Co jest? Obiecałaś, że wrócisz. Że co? Że wrócisz, nie pamiętasz? Nie, dałaś słowo. Ja? ja? Nie. No, yeah. no. No? No, no, no no. Więc ja, mi się wierze, zdawało. Si, si. si, si, que no al... Mówiłam, że nie chcę wracać do miasteczka. Tak powiedziałam. Nie ja mam, mam domu masę, ani trafę. pracy. Zrobiłam, co musiałam. Nie mam nic. Masz. Co? Co? Nie mogę cię o nic prosić ani mówić co masz robić. Nie podejmuj tylko decyzji na szybko. Nie ja traktuj muzyki jak ucieczki, ale jak powołanie. Nie wszystko. Słyszałem. Możecie się konsultować, bo jesteście parą, ale ty jedziesz z nami. Wyjaśnię ci coś. Nie trzeba... Jestem księdzem. Nic się rozumiem. Księdzem. Jedziesz z nami czy nie? Nie wiem, chciałabym. Bardzo mi się podoba pomysł z trasą i zostawieniem wszystkiego, ale... Nie wiem. Więc? Ksiądz, jesteście same? Tak. Gdzie jest Esperanza? Nie chcę, żeby ktoś widział. Nikogo nie mam. Esperanza. Wróciłaś.